Tu się będą działy jaja. Tu. Ale patrz, kurwa, jakie łabędzie, kurwa, królewskie. Każdy ma koronę na głowie. Kurwa, git, zrobione, wszystko, lic. Te guziczki tu, kurwa, służą, nie wiesz? Użyję ich podczas jazdy, te guziczki nacisnę i będzie git. Moje się obraca, twoje nie. Jaka panorama, jakie miasto i wytrysk na twarz. Kurwa, jakiś guzik magiczny. Włączyłam, kurwa, jakoś tak się chujowo coś czuję, wiesz?
Co pani tak przyspieszyła?
Żygać mi się chce, bo guzik magiczny nacisnęłam, kurwa, wiesz? Bo jak tu siedzę i tą watę jem, to mi się przypomina, jakbym miała 10 lat.
A jak pani wspomina zabawę w dzieciństwie? Jakie...
Super było. To samo. Patrz, kurwa, chmury idą, będzie padać i wata mi się rozpierdoli.
Jak?
Sutorator.
Sutorator?
No.
Co to było?
No co, woda gazowana ze sokiem. Sutoratory.
A czemu od sut?
<laughs> Bo to był sód, cukier. To były właśnie na każdej ulicy. Sutoratory, sutoratory. Czy soteratory. Jakoś tak.
A nie saturatory?
Saturatory, tak, od Saturna. To jakie kurwa zajebiste, zapierdala chuj. Jezu, ja na to nie idę, kurwa, to szybko jeździ jak chuj. Wolę tam na crazy iść. Czy jak to tam się nazywa?
Aha, taka fala. O ja pierdolę, nie, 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 zgaś to, zgaś! Nie mogę, nie mogę. Co ty mówisz z dziećmi? Co ty? O Jezus. Siądź, Bartek, jak nie wierzysz. Bo tak leci.
<laughs> Ale się od razu rozkręciłaś.
A jak? A co ty myślisz? Jak ja nigdy na takim czymś nie jeździłem.
Mówiłem ci, Baśka, że tamte jest lżejsze.
No, o Jezu. Idzie się zjarać. Wiązało się ten sznurek na drzewie i się wchodziło się na tą linę i się rozbujało i kto dalej skoczył. A moja koleżanka Aśka tak skoczyła daleko, że później normalnie nie mogła się podnieść. To se poobijała nogi. I zębami zaryła w glebę. I taki był finał tego skakania. A do tej pory teraz nie ma jedynek i też jeden kolega mój skoczył, to sobie kurwa nogę złamał. Bo się gałęź złamała pod nim. Widzisz, jak te dzieci się tam bawią na łabądkach? Widzisz te guziki? Zobacz, kurwa, co się teraz będzie działo. Widzisz, kurwa? Siwy dym, kurwa. Masz, kurwa, widzisz? O, jedno już wyleciało prawie. Jak piszczą. Ale jak piszczą małe kurwy. Widzisz, jak się załatwia, kurwa, stonkę? Spierdalamy. Zobacz, samochody, chodź, kurwa, idziemy. Jazda będzie jak tu. Kurwa, zęby można być. Dawaj, ładuj w niego, w tego chuja. Dawaj, dawaj. Pierdolnij go, dobra. Ładuj go, ładuj go. No co ty robisz? Jezu, ta! A! Ty nie, po co walisz? Zajebioza, ja pierdolę. No i co, no co? Co? Możesz sobie walić, ale gruchę, wiesz? Czekaj, nie krzycz tak, kobieto, zastanów się, co robi. No i co, mam cię. Dawaj go tu, trzymaj go, w dupę go, ładuj go. Ładuj! Cofaj! Czekaj, wyjdź stąd. Dobra, super, super.
Dzisiaj dla pani jest wszystkie te karuzele, może pani szaleć sobie dowoli.
A co, dzieciaki pan wygonił? No i dobrze pan kurwa zrobił, oczywiście.
Dzieciaki wygoniłem specjalnie dla pani. Po co te dzieciaki?
A po co te dzieci?
Sami się będziemy bawić.
Zajebioza. Weź no kurwa, co jest? Ja ciebie, ty, wyłączył chuj.
Koniec zabawy.
Kurwa pierdolone.
Koniec.
Ale tu zajebioza. Ja się kurwa nadaję do auta.
Chciałaby pani być kierowcą rajdowym?
A nie? Nie, rajdowym to nie, bo bym się bała, że spłonę.